Cześć, tu Natalia, a to podcast o tym, jak przestać być zmęczonym freelancerem i zacząć być wypoczętym C E O własnej firmy. Czyli gadamy o produktywności, organizacji biznesu i o rozwoju tego biznesu tak, żeby pracować mniej, zarabiać więcej i ogólnie cieszyć się życiem i fajnie poukładaną firmą. Dzisiaj coś, co bardzo polubiliście jakiś miesiąc temu, czyli odpowiedzi na wasze pytania. Te pytania, jak zawsze, biorę z takiego dużego woreczka pytań, które pojawiają się w różnych miejscach, w newsletterze, w mediach społecznościowych, ale zachęcam cię również do tego, żeby pytania zadawać. I można to zrobić na przykład pod tym odcinkiem na blogu. Jak wejdziesz na lifegeek kropka pl ukośnik podcast, tam będzie najnowszy odcinek i ten najnowszy odcinek będzie miał miejsce na zadawanie pytań. Zadaj proszę swoje pytanie, ja się z przyjemnością odniosę do tego w następnym Q and A, być może za miesiąc, ale zobaczymy, zobaczymy, co nam się uzbiera, jeśli chodzi o pytania. Dobra, bez zbędnych wstępów. Dzisiaj mamy takie tematy z tak zwanej grubej rury i zaczynamy od tematu, który przewija się ciągle i ciągle, kiedy z wami rozmawiam, czyli skąd wiedziałaś, co chcesz robić w biznesie? No i jedyna słuszna odpowiedź jest taka, że nie wiedziałam <laughs> i do tej pory nie wiem, ale to nie dlatego, że nie mam żadnej, nie wiem, strategii działania czy coś takiego, tylko uważam, że rozwijanie swojego biznesu to zawsze jest proces. I tam, gdzie zaczynasz, niekoniecznie będzie miejscem, w którym skończysz. Rozwijanie biznesu to jest podążanie za dwoma rzeczami, za tym, czego my chcemy i za naszymi klientami. I jeśli chodzi o podążanie za tym, co chcemy my, to uważam, że dobry soloprenerski biznes, taki, w którym no, ty jesteś sterem, żeglarzem i okrętem, najlepiej rozwija się na swoich talentach. To znaczy warto dopasować sobie model biznesowy, to co sprzedajesz, to co robisz, w jaki sposób to robisz, jak się promujesz, do tego, jakie są twoje mocne strony, dlatego że na twoich barkach będzie leżeć no, dziewięćdziesiąt procent wszystkiego, co się w biznesie będzie działo. Nawet jeśli ktoś ci będzie pomagał, nawet jeśli będzie wirtualna asystentka, nawet jeśli będą jacyś kontraktorzy, to ciągle ty jesteś tutaj tym tak zwanym koniem pociągowym, więc musisz robić coś, co przychodzi ci naturalnie. I tu bardziej chodzi mi o formę tego, w jaki sposób to robisz, niż o treść, bo treść to jest zupełnie inna rzecz, czyli tak zwana nisza i to, czym się zajmujesz. Jeśli o mnie chodzi, mnie najlepiej pomogło w zrozumieniu tego, że przekazywanie wiedzy za pieniądze, no bo tym się zajmuję, prawda? To jest coś, co chcę robić. Najbardziej pomogły mi testy osobowości. Po prostu.
Ja jestem taką osobą, która jest introspektywna, czyli tak lubi sobie zajrzeć do siebie w głąb i w ogóle bardzo serdecznie zachęcam, bo jakby cała mądra produktywność osobista i też biznesowa polega na tym, że musimy sobie tak czasem zajrzeć i przeanalizować, co tam nam siedzi, czy w firmie, czy w głowie. Dlatego takie dobrze zrobione testy osobowości to jest naprawdę coś, z czym się warto zaprzyjaźnić, ponieważ one dadzą nam troszeczkę więcej wglądu w to, właśnie jakie nasze mocne i słabe czasem strony są też. Moim testem osobowości, który zrobił dla mnie najwięcej, jest test Gallupa. I test Gallupa robiłam jeszcze zanim moda na test Gallupa wybuchła w Polsce, jeszcze zanim wszystkie duże nazwiska mówiły, mówiły o teście Gallupa. Znalazłam w ogóle informację o teście Gallupa, nie wiem, w jakimś poście na Facebooku, to było strasznie dawno temu. Dość powiedzieć, że faktura za zrobienie testu Gallupa była moją pierwszą fakturą kosztową w moim biznesie. Czyli to było ponad sześć lat temu. Life Geek istnieje trochę krócej, ale mój biznes istniał mniej więcej trzy lata wcześniej, zanim, zanim w ogóle Life Geek powstał. Ja o tym mówiłam w ostatnim Q and A, więc do niego oczywiście bardzo serdecznie zapraszam. I w tym teście okazało się bardzo dużo rzeczy. Między innymi okazało się to, że najlepiej jakbym była dziennikarką zajmującą się nowymi technologiami i jak to zobaczyłam, to dosłownie spadłam z krzesła, ponieważ po pierwsze ja jestem po dziennikarstwie i przez całe pięć lat studiów pracowałam jako dziennikarka, a po drugie, jeśli się trochę więcej znamy, to wiesz, że ja jestem takim technologicznym geekiem i uwielbiam nowe technologie i uwielbiam gadżety i uwielbiam automatyzację, programy różnego rodzaju. No jakby znamy się nie od dzisiaj, więc na pewno to wiesz. Więc tak dobry był ten test i to mi dokładnie pokazał. Jeśli nie wiesz, o co chodzi, jakim cudem test Gallupa pokazuje, czym się będziesz zajmować, to podpowiadam, że jeśli zrobisz sobie pełny test, to tam jest również taki e-book z pełnymi opisami wszystkich talentów. W każdym z tych talentów jest taka sugestia co do tego, czym by było najlepiej, żebyś się zajmował czy zajmowała. I tam właśnie to było. Tak samo jak było to, że uczenie innych to jest coś dla mnie. I tutaj też nie było żadnego zaskoczenia, ponieważ w czasach przedlife geekowskich ja się uczeniem innych również zajmowałam. Pracowałam jako menadżerka, marketingowiec i konsultantka marketingowa, czyli po pierwsze doradzałam innym firmom, przede wszystkim firmom I T i firmom z branży gier, jak tam się w tych internetach promować, to jest po pierwsze, ale po drugie też dawałam wykłady. To znaczy jeździłam na konferencje branżowe i tam bardzo często robiłam wykłady z własnej pasji, bo ja uwielbiam uczyć innych. Więc kiedy ten Gallup mi tutaj wjechał cały na biało, gdzieś tam w momencie tego takiego przełomu, że tak powiem, i tego momentu, w którym zrozumiałam, że chcę iść naprawdę na swoje, to uczenie innych i cały blog i jakby ta forma przekazywania wiedzy i biznes online był dla mnie naturalnym na-, następnym krokiem. Ja sobie nie wyobrażałam niczego innego.
To, czy ja bym się zajmowała, wiesz, tresowaniem nurkujących owiec, produktywnością czy czymś jeszcze innym, to tak naprawdę na tym etapie nie miało znaczenia. W sensie to mi w teście nie wyszło, nie? Nie wyszło mi, którą częścią, w którą niszę mam iść, ale wyszły mi naturalne tendencje do uczenia innych, do zbierania informacji, do przekazywania wiedzy i wiedziałam, że czymkolwiek bym się nie zajęła, to to musi mieć taką formę. I to dało mi bardzo, bardzo dużo spokoju. I też jest to teraz tak naprawdę bardzo ładnie widoczne w tej ciągłej zmianie, tak? Bo znowu firma ciągle się zmienia. Idziemy, idziemy coraz bardziej w kierunku uczenia systemów biznesowych, jakkolwiek by to nie brzmiało, czyli bardziej organizacji małej firmy niż organizacji siebie samego, ale to ciągle jest ta sama forma, bo, bo może być ta sama forma, bo to jest coś, co mnie jara. Jako solo przedsiębiorczyni wiem, że ta forma się nie może zmienić, ponieważ to jest forma, która odpowiada mi, a ja jestem dziewięćdziesięcioma procentami mojej firmy. No może osiemdziesięcioma już teraz. Ale ciągle będzie to zawsze więcej niż pięćdziesiąt. <laughs> Drugą rzeczą, która bardzo pomaga, to jest właśnie to, że my musimy iść za naszymi klientami. Ja bardzo często mówię swoim klientom, że nasz biznes nie jest o nas, tylko jest o naszych klientach. Wszystko, co robimy, jest o naszych klientach. Biznes prowadzony z pozycji ego to nie jest dobry biznes. Biznes prowadzony z pozycji chcę pomóc innym rozwiązać ich problemy, to jest biznes, który zawsze będzie dochodowy, który nigdy nie będzie miał problemów z klientami i który zawsze będzie najfajniejszy, ponieważ klienci będą się przepięknie odwdzięczać za to, że my im pomagamy. Za pieniądze, czyli win-win. Dlatego właśnie my tych naszych klientów musimy słuchać i dlatego właśnie nigdy nie będziemy wiedzieć, w którym kierunku nasza firma tak do końca pójdzie, ponieważ nasi klienci zmieniają się z nami. Zaczynamy w jakimś miejscu, uczymy się coraz więcej, pomagamy im, rozumiemy, jakie mają problemy, jakie mają wyzwania i zaczynamy się zmieniać. Albo na przykład y, niszujemy się, czyli się okazuje, że wolimy pomagać tylko jednemu typowi klientów. Albo okazuje się, że oni potrzebują czegoś trochę innego niż my do tej pory oferowaliśmy i musimy zmienić naszą ofertę, zmienić nasze usługi, tak, żeby ciągle gdzieś obracały się wokół tego, co robimy. No wiadomo, grafik nie zostanie nagle kucharzem, chociaż może jeśli chce, ale rozumiesz, o co mi chodzi. Czyli żebyśmy zmieniali tą naszą ofertę w ramach naszej ekspertyzy, żeby ona zaczęła odpowiadać temu, czego naprawdę nasi klienci potrzebują i czego pragną. I w związku z tym firma zawsze jest ciągłą zmianą. I jeśli się do tego nie przyzwyczaisz, to trudno ci będzie zostać, że tak powiem, w tym biznesie, w sensie w biznesie soloprenerskim, czy w biznesie robienia firmy, jakkolwiek by to nie brzmiało, bo ciągła zmiana jest wpisana w przedsiębiorczy styl życia po prostu. I z tym bym chciała cię zostawić, jeśli chodzi o to pytanie.
W skrócie, ja ciągle nie wiem, kim będę, kiedy dorosnę. Kiedyś napisałam taki artykuł zresztą, będzie zalinkowany w notatkach. I ja nie uważam, że to jest źle. Uważam, że to jest bardzo, bardzo dobre, że ciągle jestem w procesie zmiany, ponieważ ta zmiana podąża zarówno za tym, co umiem najlepiej, w czym się czuję najlepiej, ale również za moimi klientami. Jak podążasz za swoimi klientami, zawsze tych klientów będziesz mieć. I kropka. Po prostu. Dobra. Dzisiaj same grube rury, więc druga gruba rura to jak się przełamałaś do mówienia do kamery? <laughs> To było takie pytanie z którejś z konwersacji na Instagramie, bo osoba pytająca bardzo dobrze wie, że ja jestem introwertyczką. Naprawdę jestem introwertyczką, potrzebuję bardzo, bardzo dużo czasu dla siebie, potrzebuję bardzo dużo odpoczywać od ludzi. Nie dlatego, że mnie denerwują, tylko dlatego, że introwertycy tak mają. Po prostu bateria wyczerpuje im się wtedy, kiedy są z ludźmi, a ładuje się wtedy, kiedy z nimi nie są. Nie ukrywam, że występowanie przed innymi jest rzeczą, która bardzo wyczerpuje energetycznie i było trudne, mimo że, jak już mówiłam wcześniej, ja wcześniej występowałam. I to w takim, że tak powiem, gorszym wydaniu, czyli występowałam na żywo. Zaczęłam uczyć innych i szkolić innych w czasach, kiedy jeszcze za bardzo webinarów nie było, bo to był czas grubo, grubo przed pandemią, więc to wszystko jeszcze nie wybuchło. I kiedy weszłam do online'u, kiedy zaczęłam prowadzić biznes online i zrozumiałam, że jakby no, te wykłady trzeba przenieść do internetu, no bo w ten sposób najczęściej biznes online działa, że jednak wszystko dzieje się w internecie, to się okazało, że to jednak jest bariera, nie? Że do tej pory występowanie nawet na dużej scenie, zdarzało mi się występować na konferencjach branżowych, gdzie sala była po prostu pełna, tak? Było na przykład po sto albo dwieście osób, ale to nie było aż tak stresujące jakimś dziwnym cudem, jak wystąpienie przed kamerą. Jednak to oko kamery, nawet jeśli to jest kamerka internetowa, jakoś tak strasznie, wiesz, paraliżuje. No po prostu. Ja nie wiem, pewnie masz tak samo. Tak samo było ze mną. Z tym, że ja mam takie podejście, że ten strach nie może mnie blokować. To była rzecz do zrobienia. Ja wiedziałam, że za tym stoi większy cel. Chciałam zbudować biznes online i biznes online potrzebuje kogoś, kto mówi do kamery. Więc zamiast podchodzić do tego jak pies do jeża, zrobiłam to, co zawsze robię z rzeczami, których się boję albo z którymi jest mi trudno, czyli zrobiłam z tego projekt. Już dużo, dużo razy mówiłam o tym, co to znaczy zamieniać cele na projekty, więc teraz tylko zalinkuję w notatkach do podcastu tekst na ten temat, bo napisałam dawno, dawno temu na ten temat kilka słów na blogu. W skrócie moim projektem, który być może pamiętasz, jeśli jesteśmy ze sobą dłużej, a być może nie, jeśli dopiero gdzieś tam zaczynamy, było przeprowadzenie pięćdziesięciu merytorycznych webinarów pod nazwą Ogarnięte Poniedziałki. I w każdy poniedziałek, no prawie w każdy poniedziałek, gdzieś koło godziny dziewiętnastej ja pojawiałam się live i dawałam wykład, w sensie tej starej nomenklatury, czyli prowadziłam webinar na jakiś temat związany z produktywnością.
To nie były webinary sprzedażowe. W ogóle to <laughs> jeszcze nie był ten temat. Chciałam nauczyć się mówić do kamery tak, żeby się nie stresować. Ten projekt nie trwał pięćdziesiąt tygodni, trwał półtorej roku, bo pięćdziesiąt odcinków tych webinarów to było trochę roboty. Po drodze, wiesz, były jakieś święta, jakieś wolne, jakieś wakacje, więc to się rozłożyło na półtorej roku. No ale się udało. Rzeczywiście było pięćdziesiąt ogarniętych poniedziałków. Było grono wiernych oglądaczy i słuchaczy. Niektórzy z, z nich są ze mną do dziś i bardzo serdecznie was pozdrawiam. I to właśnie nauczyło mnie mówić do kamery. Ale ja bardzo lubię żabę gotować powoli, znaczy podejść do takiego trudnego dla mnie tematu z dwóch stron. Z jednej strony nie dać sobie trochę wyjścia i zrobić projekt, czyli coś, co ja muszę wypełnić. Liczba pięćdziesiąt była bardzo, bardzo fajną liczbą. Ja miałam konkretny cel, chodziło o to, że trzeba zrobić pięćdziesiąt, więc to był jakiś projekt, wiesz, versus może zrobię jakiś webinar kiedyś. Ja lubię takie zamknięte całości, to mi pomaga, to jest trochę też system, nie? To mi pomaga po prostu realizować cele i bardzo, bardzo lubię podchodzić do wszystkich celów i wyzwań w ten sposób. Ale z drugiej strony ja lubię gotować swoją żabę powoli, czyli nie lubię rzucać się od razu na bardzo, bardzo głęboką wodę. Wow, <laughs> dwa porównania naraz. Nie lubię robić od razu rzeczy bardzo trudnych. Lubię sobie stopniować tę trudność i stopniowanie sobie tej trudności było w tym wypadku chociażby tym, że ja, wiesz, nie zapraszałam na te webinary jakby całego internetu. Pierwsze webinary w ogóle nie były promowane, nie leciały żadne reklamy na nie. Oferowałam je tylko i wyłącznie osobom, które gdzieś tam w przestrzeni około blogowej się pojawiały, a było ich w tym czasie coraz, coraz więcej. Może nie jakoś wybitnie dużo, ale, ale było ich coraz więcej. Informowałam o tych webinarach wyłącznie na Facebooku, wtedy Instagram to wiesz, Instagram był dla mnie takim prywatnym miejscem na wrzucanie fotek. Informowałam o nich na Facebooku, informowałam o nich do mojej listy mailowej, która pamiętam wtedy miała chyba około pięciuset osób. Zbudowałam ją lead magnetem, taki, który wyświetlał się na, na głównej stronie, jak się przychodziło, więc gdzieś koło pięciu, czterystu albo pięciuset osób wtedy było. Ja byłam dumna, jak wiesz, strasznie byłam dumna, że tyle osób jest. I zaczęłam od tego. Na pierwszym webinarze pojawiło się osób chyba ze trzydzieści albo czterdzieści. Oczywiście do końca nie wszyscy zostali, wiadomo, nie? Ale to już była dla mnie, wiesz, taka akceptowalna liczba ludzi, z którymi ja mogę pogadać. I okazało się, że było bardzo fajnie. Ja też starałam się te webinary przedstawić tak, wiesz, że to nie jest, um, jakby to powiedzieć, że to nie jest y, prawda objawiona. Że ja po prostu dzielę się jakimś tam swoim pomysłem na coś tam. Pierwszy webinar był o Inboxie Zero, to pamiętam. I ja nie starałam się powiedzieć, że jestem największą ekspertką na świecie. Ja po prostu chciałam live opowiedzieć o pewnych odkryciach, o pewnym, nie wiem, sposobie działania, który miałam z, do osób, które już mnie znały. Czyli jakby ten poziom ryzyka był zredukowany do takiego minimum, jak się da.
I to mi bardzo pomogło. Pierwszy webinar był taki, drugi za tydzień był już łatwiejszy, trzeci za tydzień był już łatwiejszy i powoli, powoli to się zaczęło kręcić. I teraz występowanie przed kamerą już nie jest dla mnie żadnym problemem. Znaczy zawsze jakiś stresik jest, ale nie ma go aż tak dużo. I ja bardzo często mówię moim klientom, którzy się martwią, że nikt nie przyjdzie na webinar, to mówię im bardzo dobrze, niech przyjdzie mało osób. W szczególności jeśli on nie jest sprzedażowy, tak? Jeśli to jest jakiś live, niech przyjdzie mało osób. To będzie dla ciebie szansa na oswojenie się z kamerą, z mówieniem, z prezentacją. Jeśli masz prezentację, to jest bardzo dobrze, to wcale nie jest źle. Małe kroki to jest cała strategia, na której ja zbudowałam LifeGeeka, naprawdę. I bardzo serdecznie ci też y, taką metodę małych kroków polecam. Więc jeśli coś jest dla ciebie trudne, na przykład występowanie przed kamerą jest dla ciebie trudne, zacznij do małej grupy osób. Zacznij do swoich y, takich najbardziej zaangażowanych, nie wiem, klientów albo najbardziej zaangażowanych osób w mediach społecznościowych, jeśli już je budujesz. Nie nakładaj sobie więcej presji niż trzeba. To nie ma sensu. Wszystko jakby przyjdzie z czasem. Tak samo jak u mnie zaczęło przychodzić z czasem coraz więcej osób. Więc ym, no, to tyle. Tak nauczyłam się mówić do kamery. <laughs> I jeszcze mamy czas na jedno pytanie. Tym razem jest pytanie o produktywność, chociaż też o organizację biznesową. A co? Czyli pytanie, które ja dostaję <laughs> cały czas. Jak łączę ze sobą planowanie prywatne i firmowe? Czy są osobne narzędzia? Czy jest jedno narzędzie? Jak ja to robię? Jak ja do tego podchodzę? Rozwiążmy tą sprawę raz a porządnie, jeśli chodzi o mnie. I jeśli chodzi o stan na połowę roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego, ponieważ uważam, że tak jak firma, planowanie też może się zmieniać. Jak zmienia się sytuacja, nie wiem, rośnie twoja firma, maleje twoja firma, nie wiem, zmienia się w niej coś, zmienia się oferta, to się może zmieniać. Naprawdę, twoja sytuacja życiowa się zmienia, nie ma się co przywiązywać do jednego stylu, jednego sposobu. I u mnie to też bardzo mocno ewoluowało, ale ciągle opiera się o takie trzy podstawowe filary. Te filary zawsze to są trzy rzeczy. Po pierwsze kalendarz, w którym zapisuję zawsze wszystkie spotkania. Po drugie jakieś narzędzie do organizacji, jakiś planer projektów albo narzędzie do organizacji projektów i ono zawsze jest elektroniczne, nigdy nie jest analogowe. I po trzecie notes, notatnik. Dla mnie notatnik to zarówno notes fizyczny, jak i notes elektroniczny, taka baza danych, baza wiedzy, baza, <laughs> wiesz, zewnętrzny mózg, drugi, drugi mózg, nie? Teraz jest tak od długiego czasu i bardzo, bardzo mi to służy, że planowanie rozumiane jako rzeczy do zrobienia, wpisane w zadania, takie codzienne rzeczy do zrobienia, dobra, żeby to jak najprościej o tym opowiedzieć, wszystkie są w jednym miejscu, wszystkie są w ClickUpie. Mam po prostu osobną sekcję prywatną, do której dostęp mam tylko ja i tam są rzeczy, które planuję prywatnie. No i oczywiście wszystkie projekty, które i tak planujemy w ClickUpie razem z osobami, które ze mną współpracują.
Przyznam ci się szczerze, że ja wcale tak dużo prywatnie nie planuję. Uważam i myślę, że od samego początku, jak uczyłam w Life Geeku, to tutaj nie tyle chodzi o planowanie i układanie zadań, co konsekwentne realizowanie swoich celów, nie? Jakby to jest kwintesencja takiej produktywności rozumianej jako taki dobrostan, ogólnopracowy dobrostan. Wow. Dlatego ja wcale tak dużo nie mam tam zapisanych rzeczy. Te zapisane zadania najczęściej wynikają z moich analiz i moich podsumowań, które staram się robić z żelazną konsekwencją przynajmniej raz w tygodniu. I te podsumowania robię w ogóle w zupełnie innym narzędziu, dlatego że tak lubię. Zaraz o tym opowiem, ale to, co chcę powiedzieć, że to jest to, że ja ogólnie nie wpisuję bardzo dużo zadań prywatnych do jakiegokolwiek planera, bo też nie ma ich aż tak dużo, bo ja projektów czy takich zadań tylko dla mnie prywatnie nie mam aż tak dużo. Znaczy staram się też tego w ten sposób, do tego w ten sposób nie podchodzić, nie? Żeby <laughs> przynajmniej jeden obszar mojego życia nie był tak skrupulatnie zaplanowany, wiesz, od A do Z. A poza tym, no muszę też część obowiązków dzielić z moją rodziną, między innymi z moim mężem, który nie cierpi planowania i do tego ClickUpa zagląda bardzo rzadko, więc to zupełnie nie miałoby sensu. Więc jeśli chodzi o moje prywatne planowanie, to ja przede wszystkim polegam na kalendarzu Google. Mam osobny kalendarz Google dla firmy i mam osobny kalendarz dla siebie prywatnie. I tam przede wszystkim wpisuję wszystkie takie rzeczy, o których myśli się w kontekście planowania najczęściej, czyli wizyty, spotkania, lekarz, nie, fryzjer, kosmetyczka, takie rzeczy. Współdzielę go z mężem i tam zapisujemy wszystkie najważniejsze rzeczy, nie wiem, kiedy oponę wy- wymienić i tak dalej. Jeśli z moich podsumowań, które no, robię przynajmniej raz w tygodniu, takie grubsze raz w miesiącu i staram się też, żeby osobno podsumować też prywatne rzeczy, wyjdą zadania, które należą tylko i wyłącznie do mnie i no, jest konieczne, żebym ja je wykonała. Czy to jest jakiś taki, wiesz, projekt dla siebie, czy to jest coś związane z moimi celami, które oczywiście mam też poza zawodowe, to wtedy one oczywiście trafiają do ClickUpa. Ja jestem oczywiście bardzo dużą zwolenniczką tego, żeby oddzielać życie prywatne od życia zawodowego, ale nie da się ukryć, że wchodząc na ClickUpa, ja jestem najbardziej w trybie zadaniowym. I czasem jest tak, że część z tych zadań prywatnych w jakiś sposób może się połączyć z zawodowymi. Na przykład muszę gdzieś napisać maila, więc robię to w bloku pisania maili po prostu. Mnie jest tak po prostu łatwiej, dlatego że ja w pracy przełączam się na tryb robienia, a po pracy lubię się przełączyć na tryb nic nie robienia. I nie lubię jakby siadać do komputera, kiedy już jest czas po pracy, odpalać skrzynkę, kiedy jest czas po pracy. Mnie się to kojarzy po prostu z pracą i z takim wykonywaniem, wiesz, działań, get shit done. I ja lubię w tym trybie get shit done załatwić również swoje prywatne rzeczy. Może to nie jest najbardziej edukacyjne na świecie, że ja na przykład w połowie dnia dzwonię, żeby zmienić opony, ale tak rzeczywiście jest. Ja wolę to robić w ten sposób. Ja jestem wtedy w takim trybie mini terminatora, dlatego lubię też odkreślać zadania prywatne wtedy. Dlatego bardzo ważne dla mnie jest, żeby te zadania były w jednym miejscu. Kiedyś były w dwóch osobnych, teraz są tylko i wyłącznie w jednym, czyli w ClickUpie. Ale jakby cała magia, jeśli chodzi o prywatne planowanie, ale również takie strategiczne rozkminy firmowe, dzieje się w zupełnie innym miejscu, czyli w moim notatniku elektronicznym. Ja używam Notion cały czas i niezmiennie Notion. Notion to jest mój zbiór notatek, czyli moja druga głowa. Wszystkie notatki z wszystkich kursów, szkoleń, książek, cytaty, wszystko tam się znajduje i jest ze sobą połączone trochę w metodzie Zettelkasten, ale takiej a, bardzo, wiesz, bardzo po nataliowemu. Tam również zapisane są wszystkie moje cele, wszystkie moje prywatne cele, które również są skwantyfikowane, to jest taka ładna nazwa, czyli po prostu są liczbowe. I tam znajdują się również moje podsumowania, które potem przekształcają się na konkretne zadania do ClickUpa, na przykład prywatne. Jeśli miałabym powiedzieć, jak planuję pozazawodowo, to przede wszystkim polegam na podsumowaniach i takich introspekcjach właśnie wykonywanych przede wszystkim w Notion. Również codziennie pisząc dziennik, ale już obiecałam kiedyś, że ten temat ugryziemy zdecydowanie w takim osobnym podcaście, bo uważam, że dziennik potrafi zrobić bardzo, bardzo dużo dobrego dla głowy solo przedsiębiorcy. Więc tego nie zahaczamy. Wszystkie takie rzeczy jak długofalowe, długoterminowe cele, podsumowania, zbiory jakichś rzeczy, na przykład zbiory notatek z książek, ale też na przykład zbiory przepisów. To wszystko jest w Notion. I mam tutaj dwa konta. Jedno jest prywatne, zawodowe, a drugie jest z moim mężem, gdzie są te wszystkie nasze takie rzeczy wspólne. Jeśli chodzi o planowanie, takie zadania, konkretne zadania do wykonania, wszystko jest w ClickUpie. Jest również podzielone na dwie sekcje, prywatną i firmową, ale wszystko jest w jednym narzędziu. Ja widzę swoje firmowe zadania, kiedy robię prywatne i odwrotnie. Tak mi jest najwygodniej. No i oczywiście kalendarz, kalendarz wspólny z moim mężem, do którego dostęp mamy tylko my, kalendarz firmowy, do którego dostęp mam ja i Martyna, która jest project managerką, plus oczywiście jakieś dodatkowe kalendarze, na przykład, nie wiem, kalendarz wirtualnego coworkingu, który też oczywiście jest zupełnie inny, bo dostęp do niego mają coworkowicze. I to jest cała filozofia tego, jak ja to ze sobą łączę. Dla mnie najważniejszy jest podział narzędzie do zadań, notes, kalendarz. Lubię je połączyć wszystkie firmowo, jak widzisz, znaczy firmowo i prywatnie, jak widzisz. Ty możesz zrobić jak chcesz, byleby mieć ten podział. Uważam, że to jest święty podział, taka święta trójca organizacji, kalendarz, notes, narzędzie do zadań. Czasem one się ze sobą łączą, ale ja bardzo mocno do tego nie zachęcam. No i to tyle. Słuchaj, to tyle, jeśli chodzi o te najważniejsze pytania, które pojawiły się niedawno i które, na które chciałam odpowiedzieć.
Mam dla Ciebie jeszcze jedną bardzo ważną wskazówkę na koniec, ale zanim to zrobimy, to chcę Ci przypomnieć, że będzie mi super turbo mega miło, jeśli wystawisz pozytywną opinię podcastowi. Jeśli słuchasz mnie w Spotify, to otwórz ten podcast w aplikacji, tam będzie opcja nadania oceny punktowej. Przypominam, że pięć to moja ulubiona liczba gwiazdek. Jeśli to też jest twoja ulubiona liczba gwiazdek, zapraszam serdecznie. Jeśli słuchasz mnie w innym narzędziu, również wystaw tam ocenę, a moje szczególne ciepłe słowa płyną do wszystkich tych osób, które słuchają mnie na podcastach Apple, czyli w aplikacji Podcasty w Apple. Bardzo, bardzo, bardzo proszę Cię, jeśli robisz to właśnie w tej aplikacji, żeby wystawić opinię, nie ocenę, opinię tekstową podcastowi. To bardzo, bardzo pomaga podcastowi rosnąć i temu, żeby to przesłanie o pracy mądrej, a nie ciężkiej niosło się wśród innych solo przedsiębiorców szeroko i daleko jak cała Polska. Dobra? Dobra, to jak mamy za sobą ten segment, to ostatnia myśl na koniec. Chcę Ci powiedzieć, że możesz zmieniać. Pamiętaj, że wprawdzie biznes to nie ty, a twoi klienci. Biznes jest o twoich klientach przede wszystkim, ale to ciągle jest twój biznes. Jeśli czujesz, że chcesz pójść w jakimś kierunku, możesz to zrobić. Jeśli czujesz, że coś trzeba zmienić w swojej ofercie, spróbuj i zobacz, jak będzie. Tak długo, jak realnie chcesz rozwiązywać problemy swoich klientów, możesz robić, co chcesz, nawet jeśli będzie to tresura nurkujących owiec. Pamiętaj, że najważniejszym zasobem w twoim solo biznesie jesteś zawsze ty i twój biznes powstał po to, żeby realizować twoje cele i twoje marzenia, a nie tylko podążaniem za tym, co mówi rynek. Więc jeśli masz przed sobą dużą decyzję, dużą zmianę, zastanów się i spróbuj. Niech to, że masz dużo zadowolonych klientów albo że zawsze robiłeś czy robiłaś coś w jakiś sposób, nie będzie dla ciebie przeszkodą. I tego ci życzę. Bardzo, bardzo serdecznie ci życzę. I tym samym kończymy odcinek Q and A. Ja ci bardzo serdecznie dziękuję za to, że dzisiaj spotkaliśmy się w tym odcinku i zachęcam do zadawania pytań, jak również do tego, żeby słuchać pozostałych odcinków z całej naszej podcastowej rodziny. Do usłyszenia. Pa!